I to jest nagrywka, której trzeba wam było. <laughs> Której trzeba wam. <laughs> Wkurwia was telefon. Nie macie co z tym zrobić. Po prostu zróbcie tak jak ja. Pierdolnijcie telefon. Cio. Jest.
Rozjebałeś telefon? Co to jest za telefon? Ej, to był Soli?
Pa, bateria przeżyła. Ej.
Maciek, to był Soli?
Nie.
Jezus Maria, myślałam, że...
Bateria przeżyła i ma się dobrze. No baterię może i wezmę, nie wiem. Jeszcze. W każdym moim razie żegnaj.
Nagrywasz film. Co? Co to za telefon?
Te co leżały koło kwiatka.
Dotykowy.
A, to zepsute. Boże, ja się przestraszyłam, że stolik, nie?
Kurwia cię telefon? Pierdolnij nim o glebę. Bateria może się przydać, ale tak naprawdę nie. I kolejny telefon dotykowy jebał pies. Elo! Woo, woo, woo.